Dzień dobry, są z nami dzisiaj Ming Wei Chiang i Oskar Król. Zaczniemy standardowo, poproszę, żebyście się przedstawili i powiedzieli, skąd do nas przyjechaliście.
Jestem z Tajwanu oryginalnie i przychodziłem do Polski 9, 8, 9 lat temu i studiowałem szkołę filmową w Łodzi. Skończyłem studia 2 lata temu i obecnie mieszkam w Warszawie i zostałem w Polsce i tyle, tak.
Studiowałeś reżyserię.
Tak.
Reżyserię.
Nazywam się Oskar Król. Urodziłem się w Niemczech, a moi rodzice wyjechali z Polski do Niemiec i ja wróciłem tutaj tak jakby do Polski i studiowałem też w Łodzi. Byliśmy teoretycznie tak jakby na tym samym roku z Mingweiem, tylko że ja byłem na operatorce i skończyłem studia tak oficjalnie w tym roku. W tym roku miałem obronę.
Czyli mamy do czynienia z dwoma świeżo upieczonymi absolwentami Łódzkiej Szkoły Filmowej. Wrócimy jakby do tego momentu jakby waszej kariery filmowej. Dzisiaj w czasie tego wywiadu chcieliśmy porozmawiać o waszym filmie Połączenia, Calls. I choć wiem, że i znam kilka waszych innych filmów, więc o nich też parę słów. Ale najpierw, zanim przejdziemy do filmu Calls, to chciałem was zapytać, czy korzystacie często z numeru 112? Czy zdarzało wam się dzwonić?
Korzystałem osobiście, nie, chyba raz, nie korzystałem osobiście, tak, nie w ogóle w Polsce, ale na Tajwanie tak, jeden raz.
Czy ta sytuacja jakby była pomocna?
Ja w Niemczech dwa razy chyba zadzwoniłem. I no jeden, ale to było, żeby policja tak jakby poinformować, że coś się tam dzieje. I jeden raz nie przyjechali, bo gdzieś, to było w małym mieście, jeden raz nie przyjechali, bo po prostu była jakaś duża awantura gdzieś w innym miejscu i nie mieli wtedy policji, żeby wysłać. Więc coś tam było tak different experience. A drugi raz to wtedy przyjechali tam i było w porządku. A w Polsce chyba nie miałem jeszcze takiej sytuacji. Może kiedyś, jak babcia musiała do szpitala albo coś, ale to chyba szybciej, w tym przypadku szybciej było po prostu wyjechać tam. Więc W Polsce nie dokładnie.
Czyli jakby idąc tym tropem, wasze doświadczenia z Call Center 112 nie były inspiracją do powstania tego filmu, o którym dzisiaj rozmawiamy.
Dla mnie nie bardzo, to inspiracja dla mnie była, bo kiedy był w czasie pandemii i byłem samotnie, mieszkałem w domu w Łodzi i takie czuję się jakieś połączenia między osobami przez telefon albo online i też zaczynałem wyobrażać, co się stało w tym momentu, takie kryzys, albo to dużo, dużo rodziny, dużo ludzi jest sama w domu i jak dają radę, albo coś, to była dla mnie inspiracja.
Mhm. Mhm. Wyobrażać sobie, tak? Mhm.
Tak.
Dla mnie po prostu trochę było, nie wiem czy inspiracja, ale jakoś tak motywacja za tym filmem. Trochę, żeby po prostu, nie wiem, pokazać jakąś, może coś takiego, że siedzi jakaś twarz za tym telefonem, że tam jest inny człowiek.
To który z was, jeśli tak mogę to ująć, jakby wprowadził ten temat? Kto z was wpadł na pomysł, że robimy film o Call Center 112? Kto jest autorem tego pomysłu?
To był ja, pierwszy pomysł był na linię, jak powiedzieć, samobójstwowe.
Aha.
Samobójcza,
Mhm.
Samobójcza, coś takiego, a zaczynałem sprawdzić, zrobiliśmy research i okazało się, to nie mieli, nie wiem, czy teraz jest, nie mieli oficjalne linie alarmowe samobójcze w Polsce, czyli bardzo szkoda.
Mhm.
A potem poznaliśmy się z jeden pani, która pracowała jako psycholog
Psycholog?
psychologiczka.
Mhm.
w Łodzi, w Centrum 112.
Mhm. W takim razie jak to było? Bo mówisz, że ta pani naprowadziła was jakby na pomysł tego, żeby to było właśnie w Call Center 112. Czy uzyskanie pozwoleń na filmowanie w takim miejscu, gdzie po prostu się dzieje, to było trudne? Czy ta biurokratyczna droga była jakimś problemem?
To tak i nie, to mamy jakieś To dla nas to był jakby nie zalet, tak?
Zaleta?
Zaleta, to jest advantage, tak?
Mhm.
Taki plus
Taki plus, tak?
Mhm.
Plus, bo poznaliśmy już tę pani, która pracowała tam i też jesteśmy z szkoły filmowej, czyli studentem i potem to nie ma dla centrum, dla urzędu, to nie ma dużo wątpliwości, bo szkoły filmowej.
Mhm. Jasne.
Ale do końca, kiedy już mieli pierwsze, jak mówię, układka
układkę.
Mhm.
i musieliśmy mieć jakieś spotkanie z urzędu w Łodzi i spotkaliśmy z jakiejś
Mhm.
Ministerstwo, chyba Ministerstwo Spraw Wewnętrznych albo Bezpieczeństwa Wewnętrznego, bo tam chodziło też jakoś o to, czy po prostu jest wizerunek tego jakoś odpowiednio, ale też chodziło o to, żeby po prostu nie było jakichś numerów albo jakieś takie bardziej konfidencjalne rzeczy, żeby tego tam tak jakby nie pokazać.
Wewnętrzny. Mhm. Mhm. Jasne.
I
tak, i mieliśmy, były oki, to nie mamy dużo jakichś, jak powiedzieć, zmian albo pressure od
zmian przez to.
Mhm.
niej, ale jednym zmienić też zgadzam się i to jakiś, jak mówię, ethical i
Mhm. Tak.
Etyczne.
rzucaliśmy jeden część i film i też oni są zadowolone i tak.
Okej, to dobra. To jesteśmy w tym momencie, że otrzymaliście wszelkie zgody, weszliście do call center, zaczęliście zdjęcia. Teraz pytanie do operatora. Ty, Oskar, jesteś operatorem. W tym filmie miałem takie wrażenie, że jakby ta przestrzeń jest dosyć ciasna. Tam jest mało miejsca. Jak operator radzi sobie w takim miejscu? Czy ty miałeś pełną swobodę filmowania? Co musiałeś zrobić, żeby to wyszło tak, jak chciałeś?
Mieliśmy po prostu, zastanawialiśmy się trochę koncepcyjnie nad tym, bo po prostu jakoś jest tak, że teraz tak jakby, tak jak ten film teraz po prostu jest w tej wersji ostatecznej, albo w tej zakończonej, na przykład jest tak, że jesteśmy tylko tam w środku, nie? Nie wychodzimy całkowicie tak jakby poza tę przestrzeń. Jedyny moment, gdzie widzimy tak jakby świat zewnętrzny, to jest po prostu jak siedzi pani tak jakby na ławce, tak jakby na koniec filmu.
Mhm.
A po prostu jak kręciliśmy w środku, to po prostu myśleliśmy tak, że Jakoś być trochę na zbliżeniach, trochę tak jakby na portretach, jakoś trochę bardziej bliskich nad ludziach, czasami można trochę więcej jakoś pokazać, żeby spróbować wizualnie jakoś pokazać taki one cycle of the work, taki jeden cykl, tak jakby trochę, ale tak, jeśli chodzi o takie sprawy techniczne, to tam po prostu na przykład, bo ekran był tak jakby zawsze jest na wysokości twarzy, więc musieliśmy tam po prostu trochę kombinować, żeby jakoś być w odpowiedniej jakoś wysokości albo coś, żeby jakoś byli odpowiednio w kadrze, bo używaliśmy czasami refleksji, żeby po prostu też spróbować nie tylko pokazywać ludzi, ale też jeszcze trochę więcej jakoś do tego dodać, że na przykład oni wtedy jakoś się zmienią w jakieś cienie albo odbicia albo coś i próbowaliśmy to wtedy robić też tak, żebyśmy nie byli tam za bardzo present, żeby po prostu na przykład ustawiliśmy wtedy jakąś kamerę i spróbowaliśmy się wtedy jakoś schować albo coś, żeby po prostu nie mieć takiego wpływu na ich robotę, bo nawet jak się wtedy coś kręci i to zawsze wtedy ludzie mogą mieć poczucie, że tam jest kamera i wtedy mogą się jakoś inaczej zachowywać, a my chcieliśmy, żeby to było po prostu jak najbardziej autentyczne i po prostu wtedy jakoś postawiliśmy się tam i wtedy czekaliśmy trochę i wtedy jakoś z czasem wtedy they got used to us. I myślę, że wtedy to przez to jakąś taką autentyczność wtedy też dostało, że ludzie byli bardziej swobodni.
Właśnie tutaj mam jeszcze, kontynuując to pytanie, jak sobie radziliście ze światłem, dopalaniem świateł, prawda? Ja mam wrażenie, że w tym pomieszczeniu, w call center cały czas panuje taki półmrok, prawda? A wy potrzebujecie światła. Korzystaliście, czy to tylko na naturalnym, tam istniejącym świetle, tak?
Tak, zero. A i chyba nawet tam nie wyłączaliśmy, albo chyba nie wyłączaliśmy, chyba tam nie ingerowaliśmy wcale. Było na przykład tak, że nie wiem, te monitory ekranów zawsze tam świecą i po prostu można jakoś, spróbowaliśmy wtedy z tego jakoś skorzystać, żeby mieć jakoś to światło trochę kontrowe, albo jakoś ich na tle tego świecenia, albo coś. Albo mieliśmy, albo na przykład mieliśmy moment na przykład na koniec filmu, gdzie po prostu światło tak wpada ładnie od boku i wtedy się jakoś dopasowaliśmy do tego, bo mieliśmy FS7 i takie stare Canon L obiektywy. I po prostu to wystarczyło nam, że mieliśmy tak jakby dosyć ekspozycji tam.
Też nie chcieliśmy Się zgadzasz?
No, dokładnie.
A bo oni pracują poważnie.
No.
O właśnie, chciałbym jakby teraz w tą stronę pójść, bo jesteście w call center, ty filmujesz, a ty musisz teraz pracować jakoś z tymi ludźmi, którzy tam są i pokazywać ich emocje. Czy oni byli początkowo, czy wy im właśnie przeszkadzaliście i czy te emocje jakby pokazywali od razu, czy trzeba było im czasu, żeby się przyzwyczaić?
Dużo, dużo czasu to kręciliśmy i też dużo, bo do końca to wybrali materiał.
Mhm.
I dużo materiału to też oni gadają o nas i też zrobi taki żart na nas i ten na przykład to, ale to rozumiem, bo przed kamerą to nigdy nie czuję tego, jak powiedzieć, komfortowo i to ich sposób, to jak powiedzieć, cope
Tak.
A ich sposób, ja bym powiedział deal with the situation, jak po prostu, jak sobie radzą z tą
Mhm.
radzą sytuacją i też w tym czasie też radzą na pracę, czyli
sytuacją.
Mhm.
bardzo ciężko.
Chciałem jeszcze was zapytać jakby o kwestię tego, jak wy razem pracujecie, bo wynotowałem sobie, że wspólnie pracowaliście przy takich filmach jak Warszawa i Holandia. Ten film pokazujemy na naszym festiwalu jutro. Flashlights z 2020 roku, Przy Placu Wolności z 2019.
Nie, plac wolności nie pracuję.
Nie?
Tam po prostu robiłem jedno ujęcie, takie long shota na rolkach.
Jedno ujęcie, dlatego, jak powiedzieć, skierować.
Okej, to czy stanowicie taki filmowy team, czy po prostu spotykacie się do konkretnych projektów?
Bo robiliśmy tak jakby to ostatnio, like three projects together. No więc i bo chyba też jeszcze tam pomagał Ming Weiowi wtedy przy tym Placu Wolności i też robiliśmy chyba moją etiudę operatorską kiedyś. Zaczęliśmy wtedy pracować tak jakby razem.
To na koniec mam jeszcze jedno pytanie. Znalazłem taką informację, że ty, Ming, pracujesz nad pełnometrażowym filmem.
A
Nad dużym pełnometrażowym filmem. Czy zdradzisz nam trochę na temat tego filmu? Co to ma być?
chyba o wojsku.
Czyli wojsku Ukraina i historii jest w Warszawie.
I to jest film fabularny, rozumiem.
To temat. Tak.
Mhm.
A nie do końca nie o wojsku dokładnie, ale o ludziach.
Mhm. O ludziach. I ty będziesz operatorem?
Myślę, że tak.
Bardzo wam dziękuję.
A bardzo dziękuję.
Spotykamy się jeszcze na Q&A po projekcji waszego filmu, a tymczasem zapraszam na pokazy.
Dziękuję.